Witamy, witamy trzynastego lipca na kanale Q and M Battleforge. Dzisiaj mamy do pokazania y, walkę pomiędzy GreenPlumem zaczynającym Fire w lewym górnym rogu kontra Aaaaabama zaczynający naturą w prawym dolnym rogu na, wygener- na wygenerowanej mapie. Y, czego możemy się spodziewać z obu stron?
E, Myślę, że GreenPlum będzie grający Fire będzie atakował bardzo agresywnie, aż bowiem e, Fire ma dużo atakujących e, skilli takich jak Eruptions oraz Lava Fieldy, a sądzę, że Aaaaabama będzie grał trochę defensywniej, e, aż bowiem gra kontra Fire i będzie się powoli rozrastał i budował coraz większą armię, żeby s- swojego przeciwnika rozwalić.
Dokładnie, spodziewamy się kontrolowania mapy ze strony graczy z natury, y, kontrolowania dokładniej samych sytuacji związanych z walką. No dobrze, a więc y, zaczynamy. Mm. GreenPlum jeszcze nic nie przywołał, gdy Aaaaabama zaczął już y, niebieskim Affinity Amazonką, i która zmierza na środek mapy. GreenPlum właśnie biegnie Scavengerem, ale minęli się. Aaaaabama pobiegł na północ i wybudował swojego drugiego monumenta, który też jest naturą.
E, Dam tutaj sobie zauważyć, że Amazonka jest e, niebieska Affinity, więc dostaje pięćdziesiąt procent mniej damage'a od e, jednostek Beast oraz e, Forsakenów, takich jak e, akurat e, Scavenger, więc tutaj zobaczymy zaraz piękną akcję.
Scavenger akurat jest beastem, więc y, Amazonka jest dobrym wyborem w ten słoneczny dzień. <laughs> Dobrze. Aaaaabama zaczyna przywoływać Energy Parasite'y i leci w kierunku bazy GreenPluma, który przywołał w tym momencie y, Windhuntera. Ale Aaaaabama zdążył wyssać raz Powera.
A GreenPlum na dole przywołał Nightcrawlera i goni Amazonkę, aby ją rozwalić.
Rozdupczyć. <laughs> Dobrze. Mm, Windhunter zmierza w kierunku nowe, nowo wybudowanego monumenta, a w międzyczasie toczy się bitwa w bazie GreenPluma,
Mm, Tak, tak, GreenPlum przywołuje, nie, Aaaaabama przywołała akurat Ghost Speary.
które są świetną kontrą na Nightcrawlera.
Aż dziwne, że Abama y, y, wykazuje bardziej agresywną postawę, a spodziewaliśmy się, że to właśnie ognisty gracz będzie bardziej agresywny. Widzimy przywołanie Skytfindów.
O, i, i dostaliśmy także informację z serwer shutdown za piętnaście minut. Spodziewamy się pewnie nowego patcha, lecz co to jeszcze będzie, to zobaczymy.
W międzyczasie w górnej bazie Abamy toczy się bitwa. Windhunter atakuje prosto w Monumenta, ale został powstrzymany przez Curse of Oink. Widzimy też nacierające Skyfindy i piękne Eruption, które niszczy Monumenta. Teraz Greenplum ma przewagę w orbach, ale dziwne, że żaden z graczy nie, <clears throat> nie rusza, aby wybudować nowego Powerwella. Wszyscy, wszyscy walczą z domyślnymi dwoma Powerwellami.
Widzisz, tam po prawej stronie Amazonka gdzieś pobiegła. Myślę, że po tego prawego górnego orba, lecz już się wróciła, gdy zobaczyła, że Skytwindy nacierają na kolejnego orba e, Albamy. I Albama postawił Strongholda. Jest to e, dobra wieżyczka, która ma e, specjalność zarutowania nacierających jednostek wroga. No i użycie Power Upa. E, jest to, jak się nie mylę, Unholy Power, tak.
Unholy Power, który znacznie zwiększa atak oraz obronę jednostki.
Tak, i pewnie ten Power Well już polegnie. O, właśnie, poległ.
Gry, nie wiem, o dobra, odwiesiło się. Okej. Mm. A więc widzimy przywołanie Railing Bannera. Możemy się spodziewać przywoływania kolejnych jednostek ze strony Greenpluma. I piękny revenge na Skytfindach. I Abama przywołał sobie właśnie Parasite Swarmy, będzie pewnie przyjmować Skyfindy. Tak, przejął Skyfindy.
Tak, przejął je właśnie.
Ale widzimy Nightcrawlera dla Greenpluma, który jest znacznie silniejszy przeciwko Skyfindom dzięki swojemu atakowi M. Ale i Nightcrawler, jak i Skyfindy poległy.
Tak, widzę tutaj piękne y, przywołanie Railing Bannera w ostatniej chwili, zanim Nightcrawler zdechł i kolejne ataki Nightcrawlerami, przywołanie. Railing Banner jest to budynek, który daje e, to, że jednostki mogą zostawać przywołane, które mają full H P i nie są, e, za, nie są ogłuszone tak akurat.
Nie są ogłuszone.
W międzyczasie Abama zdołał wykupić swojego drugiego orba po raz kolejny i przywołać Spirit Huntersów, którzy zadają trujący damage trzydzieści na sekundę trwający przez dziesięć sekund i które właśnie zniszczyły Railing Bannera. Piękne użycie Revenge na Skyfiendach, ale Abama odpowiada Envenomem. Powerwell upada, więc to jest wielka strata w powerze dla gracza natury.
Widzę także, że GreenPlum nie wybudowuje żadnych dodatkowych powerwelli. Powin- e, pewnie myśli, że te dwa, co ma standardowe, starczą mu, aby zniszczyć swojego przeciwnika.
Ale i te, te dwa standardowe stanowią przewagę, ponieważ jego przeciwnik nie ma ani jednego.
Tak, właśnie stracił już wszystkie.
I piękny, piękny Lava Field, niszczący Spirit Huntersów i połowę Moon. Ale Skyfiendy zostały powstrzymane. Teraz GreenPlum musi biec prosto ze swojej bazy. I zaczyna Nightcrawlerem.
Tak, pewnie myśli, że będzie atakował tego samego orba lub rzuci się na któregoś innego. I Moon używa swojego skilla, niszcząc Nightcrawlera.
Nightcrawler teraz dostaje pięćdziesiąt procent więcej damage'a. I zostaje bez problemów powstrzymany przez Moon. I widzimy kolejnego Windhuntera dla Green Pluma, który zmierza w kierunku zielonego orba Abamy. Abama dalej pozostaje przy zero Power Welli. Użycie Unholy Power na Windhunterze. Dzięki temu pe pewnie zdoła zniszczyć pierwszego monumenta yy, Abamy. Już tylko trzysta sześćdziesiąt H P, sto sześćdziesiąt. I widzimy zagranie Parset Swarmów Abamy, ale mimo wszystko monument poległ, został zniszczony. O, widzieliśmy piękne, yy, piękny odzew ze strony Green Pluma, który zniszczył swojego Skycatchera, yy, Windhuntera, nie Skycatchera, Skycatcher jest na cztery orby. Windhuntera, aby, aby jego przeciwnik nie mógł, nie zdołał go przejąć. I piękne eruption niszczące yy, Parset Swarmy.
Tak, widzę w międzyczasie GreenPlum wybudował sobie dodatkowego, dodatkowego Powerwella koło jego drugiego orba, więc już ma totalną przewagę. Zostały, został tylko jeden orb oraz jedna Moon do zniszczenia. Myślę, że to już jest koniec gry dla Albamy.
Dokładnie. Tym bardziej, że Aaaaabama nie ma żadnego powerwella. To jest wielka przewaga dla Green Pluma. Widzimy użycie skilla Moon na Skyfindach i przywołanie Driady.
Pewnie użyje e, śpiącego e, sleepa na tych Scythefiendach.
Dokładnie, teraz Skyfindy śpią, nie mogą nic robić, ale Lava Field wykończył Orba i koniec gry.
I koniec gry jest.
Widzieliśmy tutaj bardzo ładny, bardzo ładną grę ze strony Green Pluma, bardzo agresywną.
Tak, tak jak mówiłeś na początku, Fire jest to bardzo atakujący kolor i było od początku już mocne natarcie Green Pluma kontra jego przeciwnika. No i dwa orby oraz zniszczone powerwelly przeciwnika dały mu totalną przewagę, gdyż tamten już nie miał żadnego powera, żeby nic przywoływać.
Moim zdaniem gracz natury powinien kupić sobie wcześniej dodatkowe powerwelle, dzięki temu mógłby mocniej kontrolować mapę, używać więcej C C albo leczyć jednostki, a z, jedynie z podstawowymi dwoma powerwellami to nie było możliwe. <clears throat> Dziękujemy za obejrzenie.
Ale by, było...
Do następnego razu.
Do widzenia.